Czekaj. Od razu nie wystartuje.
O!
Patrz, to musi być, ja ci teraz nie wiem czy ten, ale to musi być takie postawienie tego przodu. Płetwy przedniej do wody. Tak, no nie wiem, zaraz zobaczysz. O.
Skubaniec, nie?
No. Ja dopiero startuję, jak już tą płetwę.
No dokładnie.
Co, co, co?
Że jak tą płetwę przednią położysz, to dopiero jakby startuje wtedy, nie? Idziesz to odebrać?
No.
A już możesz próbować. Nie filmować. A to se zanim udepczę.
Jak kwoka. Jajko. Gniazdo. Patrz, ona musi położyć tą płetwę, nie? Bardziej. No. Widzisz? Położyła i dopiero ruszyła, nie? Ale, ale nie w pomost.
Ciężko się kieruje.